Bajka o ziarnie. Przyleciało małe ziarno nad skaliste góry i wpadło w wąską szczelinę. Leciało i leciało coraz niżej i niżej, aż zatrzymało się na dnie skalnego urwiska. Było tak głęboko, że nie docierało tam ani słoneczne światło, ani wiatr, w którym tańczą drzewa, ani deszcz, który zrasza liście. Nie było nawet słychać śpiewu ptaków. Było ciemno, smutno i bez perspektyw. Ziarno pomyślało: nie ma sensu tu rosnąć. Cóż, będę musiał pożegnać się z życiem, zanim się ono zaczęło. Świat jest niesprawiedliwy. Dlaczego inne mogły spaść na żyzną ziemię, na łąkę lub w lesie, wśród innych drzew? Dlaczego ja właśnie spadłem tutaj? Już gorszego miejsca nie było. No cóż, żegnaj świecie, konam, zanim zdołałem cię poznać. Wypowiedziawszy to, skuliło się w sobie. Stawało się coraz mniejsze i mniejsze, a gdy już prawie wyschło, usłyszało głos. Postanów, że urośniesz. Podejmij decyzję i tak zrób, zamiast się poddawać. Ale jak urosnę? Skąd mam czerpać światło, deszcz, wiatr? Jak mam rosnąć, skoro tuż nade mną jest skała? O to się nie martw, odpowiedział głos. Nie zajmuj się sprawami, na które nie masz wpływu. Ty możesz tylko jedno, postanowić, że to zrobić. Ty możesz tylko jedno, postanowić, że to zrobisz i się nie poddawać. I ziarno posłuchało. A kiedy zaczęło kiełkować, puszczać pierwsze pędy, zakorzeniać się i zaprzyjaźniać ze skałami, okazało się, że te w jakiś cudowny sposób zrobiły dla niego miejsce. A może to miejsce i warunki były zawsze? Może ziarno po prostu musiało uwierzyć, zdecydować i urosnąć, aby to zobaczyć. A ty w co nie wierzysz? Przed czym się ukrywasz? Z czego rezygnujesz w swoim życiu? I co mógłbyś zrobić? Co mogłabyś zrobić, żeby to się zmieniło?
Wyciągnij lekcję z tej bajki. A ja będę Cię inspirować dalej, tak jak to robię od wielu lat. Jeżeli mnie nie znasz, nazywam się Edyta Walęciak-Skórka i jestem tutaj po to, żeby Twoje życie było piękniejsze. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał na YouTube, udostępnij tą bajkę i czekaj na kolejne. Pozdrawiam Cię ciepło. Do usłyszenia.